Czy kiedykolwiek czułeś, że tracisz kontrolę, ponieważ zareagowałeś zbyt szybko? Carl Jung uważał, że prawdziwa siła nie leży w tym, co mówisz, ale w tym, o czym możesz milczeć. Obrazy codziennych sytuacji, w których ludzie tracą kontrolę. Zażarta kłótnia, rzucony na podłogę telefon komórkowy, łzy ukryte w łazience. Przechodzimy do frazy na ekranie. Opanowanie siebie jest największym aktem siły. Carl Jung. Jeśli chcesz dowiedzieć się tego, czego nikt cię nigdy nie uczył o kontroli emocjonalnej, weź głęboki oddech i oglądaj dalej. Czy kiedykolwiek zareagowałeś zbyt szybko i potem tego żałowałeś? Zanim zdążysz pomyśleć, słowa już padły. Głos się podniósł, dłoń zadrżała, ciało się napięło, a potem zostaje cisza, ta, która pojawia się po wybuchu pełna żalu i pytania, dlaczego tak zareagowałem? Carl Jung wierzył, że większość naszych reakcji nie ma nic wspólnego z teraźniejszością. To echo przeszłości, której nie przepracowaliśmy. Nie reagujesz na to, co ktoś powiedział. Reagujesz na to, co kiedyś usłyszałeś i co zraniło cię tak głęboko, że nadal nosisz to w sobie. Reakcja emocjonalna to nie odpowiedź, to obrona. To wewnętrzne dziecko krzyczące, o znowu mnie boli. Ale świat nie widzi dziecka. Świat widzi dorosłego, który traci panowanie nad sobą. I właśnie dlatego panowanie nad reakcją jest formą dojrzałości, a nie tłumienia. To nie chodzi o to, by nic nie czuć. Chodzi o to, by wiedzieć, co czujesz i skąd to naprawdę pochodzi. Jung mówił, dopóki nie uświadomisz sobie nieświadomości, będzie ona kierować twoim życiem, a ty będziesz nazywać to losem. Czy twoje reakcje to naprawdę ty? A może to nieświadomość, która prowadzi cię na ślepo? Zatrzymaj się, wstrzymaj oddech. Zanim zareagujesz, zapytaj siebie, czy to naprawdę moje? Czy to teraz? Czy to sprzed lat? Prawdziwa siła zaczyna się tam, gdzie kończy się odruch. To właśnie wtedy rodzi się świadome ja, gotowe zobaczyć prawdę, zanim pozwoli sobie na odpowiedź. Emocje przychodzą nie po to, by cię zniszczyć, ale by coś ci powiedzieć. Problem zaczyna się wtedy, gdy zamiast je usłyszeć, zaczynasz nimi być. Carl Jung uczył, że emocja jest posłańcem duszy. Nie jest błędem. Nie jest czymś, co należy wyciąć z siebie chirurgicznie. To wiadomość. Ostrzeżenie, przypomnienie. Gdy pojawia się złość, być może ktoś przekroczył twoje granice. Gdy przychodzi smutek, może jest coś, co musisz pożegnać, ale jeszcze nie miałeś odwagi. Gdy czujesz zazdrość, może twoja dusza tęskni za czymś, co porzuciłeś. Ale my, zamiast słuchać, reagujemy. Bo boli. Bo jesteśmy nauczeni, że emocje to słabość, że trzeba je ukryć, stłumić, zagłuszyć. I wtedy właśnie stają się niebezpieczne, bo to, co wypierane, wraca. Czasem w postaci ataku słownego, czasem jako wybuch, czasem jako choroba. Jung mówił, nie jesteś tym, co ci się przydarzyło.
Jesteś tym, kim decydujesz się stać. A decyzja zaczyna się w chwili, gdy czujesz emocje i zamiast wybuchnąć tam pytasz, co ona chce mi powiedzieć. Nie reagować nie znaczy być zimnym, znaczy być świadomym. Kiedy emocja staje się wiadomością, przestaje być zagrożeniem. Zaczyna być drogowskazem. Są chwile, w których najgłębsze odpowiedzi nie przychodzą przez słowa, ale przez ciszę. I choć świat uczy nas, że trzeba mówić, wyjaśniać, walczyć, to Jung przypominał: prawda nie potrzebuje hałasu. Cisza ma moc. Gdy ktoś cię rani, a ty nie reagujesz w gniewie, tworzysz przestrzeń, w której widać prawdę. Twoją i jego. Bo to nie twoja reakcja pokazuje, kim jesteś. To twoje opanowanie ujawnia twoją siłę. Cisza to nie ucieczka. To akt głębokiego panowania nad sobą. To wybór, by nie dokładać ognia do ognia. To decyzja, by być oceanem, głębokim i spokojnym, gdy inni rzucają kamieniami. Carl Jung mówił, że cisza potrafi leczyć, ale tylko wtedy, gdy nie jest ucieczką, lecz świadomą obecnością. Cisza mówi: znam swoją wartość, nie muszę jej udowadniać. Czasem to, co powiesz w milczeniu, zostaje zapamiętane na całe życie, bo cisza potrafi przebić się tam, gdzie słowa zawodzą. Niech twoje milczenie będzie świadectwem twojej głębi, a nie braku odwagi. Między tym, co się wydarza, a tym, jak na to odpowiadasz, jest moment. Krótki, cichy, niezauważalny dla oka, ale właśnie tam ukryta jest twoja wolność. Większość ludzi reaguje automatycznie. Ktoś coś mówi, ty odpowiadasz. Ktoś krzyczy, ty krzyczysz. Ktoś oskarża, ty się bronisz. Ale Carl Jung przypomina, w tej jednej sekundzie masz wybór. To moment, w którym możesz powiedzieć, zatrzymuję się, oddycham, słyszę siebie. Możesz zareagować jak zawsze, albo świadomie stworzyć nową ścieżkę. To właśnie w tej przestrzeni powstaje prawdziwa dojrzałość emocjonalna. Dla Junga człowiek zintegrowany to ten, który rozpoznaje własne reakcje jako echa przeszłości, a nie jako konieczność. Nie musi już uciekać ani atakować. Może być. Po prostu być obecny z tym, co się dzieje, bez potrzeby naprawiania, udowadniania, dominowania. Ta przestrzeń jest jak świątynia wewnątrz ciebie. Możesz ją zignorować albo uczynić z niej azyl. A im częściej do niej wracasz, tym więcej masz panowania nad sobą i nad swoim życiem. Ego chce mieć rację, świadomość chce zrozumieć. To dwie zupełnie różne ścieżki i dwa zupełnie różne efekty. Gdy ktoś cię prowokuje, twoje ego podnosi tarczę, boi się zranienia, chce się bronić, czuje się zaatakowane. Reakcja jest więc szybka, często gwałtowna, impulsywna, pełna emocji. Ale to nie ty, to twój program obronny. Carl Jung nauczał, że ego to tylko rola, maska, którą nosimy, by funkcjonować w świecie. Ale nie jesteśmy tą maską.
Głębiej jest coś więcej. Obserwator, świadomość, wewnętrzne oko, które widzi, co się dzieje, ale nie musi w to wchodzić. Obserwowanie zamiast reagowania nie oznacza obojętności. Oznacza, że nie dajesz swojej mocy byle komu. Oznacza, że widzisz, co się dzieje i decydujesz świadomie. Nie oddam siebie w ręce tej chwili. To, co cię rani, nie zawsze zasługuje na twoją reakcję, ale zawsze zasługuje na twoją świadomość. Im mniej reagujesz, tym więcej widzisz. A im więcej widzisz, tym bardziej jesteś sobą. Nie tylko rolą, jaką próbujesz odegrać. Czy twoja reakcja naprawdę należy do ciebie? A może odziedziczyłeś ją, nie wiedząc, że nosisz w sobie historię całych pokoleń? Carl Jung wprowadził pojęcie nieświadomości zbiorowej, głębokiego oceanu wspólnych archetypów, lęków i wzorców, które kształtują nasze reakcje, zanim jeszcze wypowiemy pierwsze słowo. Oznacza to, że wiele naszych zachowań nie pochodzi z osobistego doświadczenia, lecz z dziedzictwa, które w sobie niesiemy. Gdy reagujesz złością, może to nie być tylko twoja złość. Może to głos ojca, który tłumił gniew całe życie. Gdy zamierasz w konflikcie, może to echo traumy babci, która musiała milczeć, by przetrwać. Twoje ciało pamięta rzeczy, o których umysł nawet nie wie. To dlatego niektóre sytuacje wywołują w nas tak silne emocje, mimo że wydają się błahe. One uruchamiają coś głębszego, archetypicznego, kolektywnego. Reakcje są wtedy nieproporcjonalne, bo nie są tylko twoje. Jung mówił, że dopiero uświadomienie tych głębokich wpływów pozwala nam je przekształcić. Bez tej świadomości jesteśmy tylko marionetkami w teatrze odziedziczonych emocji. Zanim więc zareagujesz, zapytaj, czy to na pewno ja? Czy to moje teraz? Czy ich przeszłość we mnie? To, co najbardziej nas denerwuje w innych, często jest tym, czego nie chcemy zobaczyć w sobie. Jung nazwał to projekcją, mechanizmem, dzięki któremu przypisujemy innym to, co w nas nieuświadomione, niezaakceptowane lub bolesne. I właśnie dlatego tak często reagujemy z przesadną siłą na ludzi, którzy nie zrobili nic wielkiego, bo dotknęli czegoś, co w nas od dawna krzyczy o uwagę. Kiedy widzisz w kimś arogancję, czy na pewno to on? A może to twoje wewnętrzne poczucie niższości? Kiedy ktoś cię irytuje, czy to jego zachowanie? A może twoja niezaspokojona potrzeba bycia zauważonym? Gdy ktoś wydaje się ma zbyt emocjonalny, czy to on przesadza? Czy ty boisz się swoich własnych emocji? Projekcja jest podstępna. Sprawia, że widzimy siebie wszędzie, tylko nie w sobie. Ale jeśli nauczysz się patrzeć głębiej, nagle konflikty zamienią się w lekcje. Ludzie staną się lustrami, a każda reakcja stanie się szansą na rozwój. Jung mawiał, wszystko, co cię irytuje u innych, może prowadzić do zrozumienia siebie. Nie reaguj więc automatycznie. Obserwuj. Zobacz, co naprawdę cię boli i gdzie to mieszka w tobie. Zatrzymanie reakcji to nie akt słabości. To wewnętrzna walka. Prawdziwy moment próby.
Bo cisza potrafi boleć bardziej niż krzyk. Powstrzymanie dłoni, która chciałaby uderzyć. Zaciśnięcie ust, gdy język domaga się odpowiedzi. Oto przestrzeń, w której rodzi się transformacja. Carl Jung widział ten proces jako moment alchemiczny. Moment, w którym emocja przestaje być surowym materiałem, a zaczyna się przemieniać w złoto świadomości. Ale jak każda alchemia, to wymaga ognia, bólu, napięcia, cierpliwości. Gdy czujesz złość, nie tłum jej, ale też nie wybuchaj. Usiądź z nią. Zapytaj, czego chce. Gdy czujesz ból, nie uciekaj. Wejdź w niego świadomie, bo tylko to, co przeżyte do końca, przestaje rządzić tobą z cienia. W świecie, który gloryfikuje szybkość, natychmiastową odpowiedź i błyskawiczną opinię, prawdziwa odwaga to milczenie. Nie z ucieczki, ale z siły, z obecności. Kiedy wytrzymujesz ten pierwszy impuls, odzyskujesz wolność. I nagle nie jesteś już niewolnikiem swoich emocji. Jesteś ich przewodnikiem. Nie chodzi o to, by się nie czuć. Chodzi o to, by czuć i nie dać się pochłonąć. To jest alchemia. To jest sztuka transformacji bólu w mądrość. Emocje są zaraźliwe. I to bardziej niż jakikolwiek wirus. Jedna osoba w gniewie potrafi rozbić spokój całego pomieszczenia. Jedno słowo może rozpalić łańcuch reakcji, które trwają godzinami, a czasem całe życie. Kiedy reagujesz impulsywnie, stajesz się nośnikiem tego wirusa. Przenosisz energię z jednego człowieka na drugiego. I tak rodzą się konflikty, nieporozumienia, złamane relacje. Ale kiedy nauczysz się nie reagować, stajesz się tarczą. Blokujesz łańcuch, przerywasz cykl. Carl Jung wiedział, że większość cierpienia nie wynika z samego faktu, ale z reakcji na niego. To nie słowa bolą najbardziej, lecz to, jak je interpretujemy. To nie sytuacja rani, lecz to, jak ją przeżywamy. I właśnie dlatego kontrola emocjonalna nie jest tylko osobistym sukcesem, to akt odpowiedzialności wobec świata. Kiedy wybierasz spokój w obliczu czyjegoś chaosu, nie jesteś słaby, jesteś wolny, bo nie pozwalasz innym programować twojego wnętrza. Zamiast zarażać się gniewem, bólem, zazdrością, zostań tym, który nie przekazuje dalej, tym, który kończy spiralę. Bo w każdej relacji ktoś musi być silniejszy. Nie ten, kto krzyczy głośniej, ale ten, kto potrafi milczeć mądrzej. W kulturze natychmiastowości opóźniona reakcja jest traktowana jak słabość. Czemu nie odpowiedziałeś od razu? Dlaczego nic nie powiedziałaś? Powinieneś zareagować. Ale Jung pokazał, że prawdziwa siła nie polega na szybkości, lecz na świadomości. Odpowiedź, która przychodzi po czasie, często niesie ze sobą głębię.
To nie jest impuls. To wybór. To znak, że nie dałeś się porwać emocji, że wytrzymałeś pierwszą falę i odpowiedziałeś z miejsca spokoju, a nie z miejsca rany. Carl Jung wierzył, że wewnętrzne milczenie ma większą moc niż najgłośniejsze słowa. Czasem to właśnie opóźnienie pozwala dostrzec prawdę, której w emocjonalnym wirze byś nie zauważył. To dystans daje ci jasność. To czas oddziela reakcję od odpowiedzi. Ludzie mogą odebrać twoje milczenie jako brak siły, ale nie wiedzą, jaką walkę prowadzisz wewnątrz i nie muszą, bo siła nie potrzebuje świadków, potrzebuje świadomości. Pamiętaj, nie każdy impuls zasługuje na natychmiastową odpowiedź, a niektóre pytania tracą moc, gdy nie dostaną reakcji. Cisza potrafi być końcem rozmowy albo jej najgłębszą odpowiedzią. Możesz milczeć, ale twoje ciało nigdy nie kłamie. Nawet gdy nie odpowiadasz słowami, twoje spojrzenie, postawa, oddech, wszystko mówi. I właśnie tu zaczyna się prawdziwa sztuka panowania nad sobą. Carl Jung wiedział, że ciało jest przedłużeniem nieświadomości. To, czego nie powiesz, wychodzi przez spięte ramiona, zaciśniętą szczękę, drżące dłonie. Reakcja fizyczna to najczystsza forma prawdy, bo jest natychmiastowa i trudna do ukrycia. Ale można ją obserwować, można się jej uczyć, można ją uświadamiać i z czasem kontrolować nie przez tłumienie, lecz przez obecność. Gdy wiesz, co dzieje się w tobie, możesz wybrać, czy chcesz to pokazać światu. Nie chodzi o udawanie. Chodzi o zarządzanie energią. Gdy ktoś cię prowokuje, twoje ciało chce walczyć lub uciekać. Ale twoja świadomość może powiedzieć: jestem bezpieczny, nie muszę reagować. Wtedy twój oddech się uspokaja. Głos wraca do naturalnej barwy. Twarz staje się miękka, a spojrzenie czyste. To nie magia, to trening, to bycie ze sobą w każdej sekundzie. I właśnie to tworzy niewidzialną, ale potężną aurę. Obecność, która nie daje się złamać. Instynkt jest głośny. Krzyczy, gdy czujesz się zagrożony. Pcha cię do działania, zanim pomyślisz. Intuicja, przeciwnie, jest cicha, delikatna, pojawia się w ciszy. Nie popycha, lecz podpowiada. I to właśnie między tymi dwoma siłami decyduje się, czy zareagujesz, czy pozostaniesz w mocy. Carl Jung oddzielał instynkt od intuicji bardzo wyraźnie. Instynkt to dziedzictwo biologiczne, nasz zwierzęcy mechanizm przetrwania. Intuicja to głos duszy, wewnętrzny kompas, który wie, zanim zrozumiesz. Ale żeby ją usłyszeć, trzeba najpierw wyciszyć instynkt. Kiedy ktoś cię rani, instynkt mówi: oddaj, zaatakuj, broń się.
A intuicja pyta, po co ta walka? Co naprawdę jest tu do uzdrowienia? Różnica jest subtelna, ale zmienia wszystko. Nie chodzi o to, by stłumić instynkt. On jest potrzebny, ostrzega, chroni. Ale jeśli to on rządzi twoim życiem, nigdy nie będziesz spokojny. Będziesz wiecznie czujny, gotowy do ucieczki lub ataku. A to prowadzi do zmęczenia, lęku, braku zaufania do siebie i do świata. Intuicja nie wymaga reakcji, wymaga obecności, milczenia, cierpliwości. I właśnie tam w tej ciszy odkrywasz, że nie musisz już reagować, możesz wybrać. To wybór między przetrwaniem a świadomością. I to właśnie ten wybór czyni cię wolnym. Nie każdy wojownik krzyczy, nie każdy walczy mieczem. Są tacy, których największą bronią jest spokój. I to o nich mówił Jung, gdy pisał o integracji cienia i świadomej mocy. Archetyp wojownika w psychologii jungowskiej to symbol siły, odwagi, granic, ale też wewnętrznej dyscypliny. Wojownik nie musi reagować na każdą prowokację, nie musi udowadniać swojej wartości, bo zna ją. I właśnie dlatego może milczeć, gdy inni krzyczą. Milczący wojownik to ktoś, kto zna swoje rany, ale nie pozwala im kierować swoim zachowaniem. To ktoś, kto umie stanąć w ogniu emocji i nie spalić się, bo jego ogień płonie wewnątrz, nie na zewnątrz. Carl Jung wierzył, że prawdziwa siła nie polega na dominacji, lecz na panowaniu nad sobą. Wojownik, który panuje nad sobą, nie potrzebuje rozlewu krwi. Wystarczy jego obecność, spojrzenie, milczenie, które mówi: nie jestem tu, by walczyć. Jestem tu, by chronić to, co we mnie najgłębsze. W świecie, który wymaga reakcji, wojownik wybiera spokój. I właśnie dlatego jest nie do pokonania. Niektórzy są tak przyzwyczajeni do reagowania, że nie znają już życia bez napięcia. Ich ciało jest stale spięte, serce bije szybciej, umysł analizuje każdą możliwą prowokację. Gotowość do walki stała się ich naturalnym stanem, ale nikt nie jest stworzony do życia w ciągłym alarmie. Carl Jung ostrzegał, że długotrwałe życie w stanie reaktywności prowadzi do rozszczepienia duszy. Człowiek nie jest już sobą. Staje się zlepkiem mechanizmów obronnych. Wchodzi do relacji, jakby to była wojna. Interpretuje każde słowo jak atak, a ciszę jak zagrożenie. To zmęczenie emocjonalne, którego nie widać na pierwszy rzut oka. Ciało się jeszcze porusza, uśmiech pojawia się na twarzy, ale w środku jest pustka, bo każda walka ma swoją cenę, a ciągła gotowość do reagowania niszczy nie tylko relacje, ale przede wszystkim własne wnętrze. Jung wierzył, że największym uzdrowieniem dla duszy jest powrót do siebie, do miejsca, w którym nie trzeba już udowadniać swojej wartości, bronić każdego słowa, reagować na każdą prowokację.
To powrót do stanu obecności, do wewnętrznego pokoju. Nie musisz walczyć ze wszystkim. Czasem największym zwycięstwem jest nie wejść do bitwy. Na końcu tej drogi nie chodzi o to, by być silnym emocjonalnie według standardów świata. Nie chodzi o to, by być zimnym, twardym, odpornym. Chodzi o coś znacznie głębszego, o wolność. Wolność od impulsu, od reakcji, od schematów, które powtarzasz od dzieciństwa, od głosów w głowie, które mówią, że musisz się bronić, udowadniać, odpowiadać. Carl Jung pokazał, że prawdziwe panowanie nad sobą to nie maska, to integracja. To spotkanie się ze swoją złością, bólem, strachem i powiedzenie im: widzę was, ale to ja decyduję. Kiedy przestajesz być niewolnikiem reakcji, coś się zmienia. Czujesz się lżejszy, spokojniejszy. Masz więcej energii, bo nie tracisz jej na ciągłe konflikty. Zaczynasz widzieć innych z większym zrozumieniem i siebie z większą łagodnością. Nie chodzi o to, by nie czuć. Chodzi o to, by czuć i nie musieć się bronić, by móc milczeć bez napięcia, by patrzeć bez osądu, by być wolnym. Jung mówił, to, czego nie akceptujesz w sobie, będzie cię kontrolować. Dlatego im bardziej przyjmujesz siebie, tym mniej musisz reagować. A kiedy już nie musisz reagować, naprawdę zaczynasz żyć.